P D X X X S A. W dzisiejszym odcinku, widzowie, pomyślałem o tym, że to będzie trochę nieco nietypowy odcinek. W sumie niektóre odcinki były nietypowe, ale w dzisiejszym odcinku w sumie tak pomyślałem o tym, by trochę wam nieco tak poopowiadać tego, dlatego że w sumie chcę trochę po prostu tak zrobić. Także więc zaczynamy. No po pierwsze chciałbym tak powiedzieć w sumie, jakie na przykład jeszcze skiny pewnie kupię z tej takiej aktualizacji przed tą nową. Otóż prawdopodobnie wiecie, że kupiłem tego skina do Meg, ale nie kupię tego Spikusia. Dlaczego? No po prostu wiecie, po pierwsze no nie jest fajny, jak już wam mówiłem, a po drugie naprawdę do Spikusiu mam tak wpierony skinów, że zobaczcie chociaż, no. Czekajcie, widzicie, zwykły najpierw mam, Sakura Spikę. Wszystkie są fajne. W sumie i gdybym prawdopodobnie lepszy był, to chyba moim zdaniem bym robił robota i Sakurę. Po prostu są ładne, fajne, no i widzicie, no mam tyle pinów, że nawet bym nie kupował tego. Po prostu skina, bo jest taki słaby. I tyle. Dlatego po prostu Meg kupiłem, bo w sumie wiecie tak, prawda, owszem, mam, mam tą żuk Meg. I pomoże dziesiątka daje, to chociaż ta też jest fajna, choć daje na siedem na dziesięć. Po prostu chciałem ją kupić, bo nie miałem pomysłu, co wydać na sto siedemdziesiąt. Wierzę tylko, że kupię chyba jeszcze z tej aktualizacji chyba wszystkie z World Bunch. Bo po pierwsze wiecie, że mam tylko dwóch brawlerów, do których nie mam skina. Yy, czyli tego Byrona nie mam i do Bonnie nie mam.
Try my latest concoction.
Jeśli chodzi o to. To są dwa brawlery, do których nie mam, więc jestem kurde naprawdę blisko. I w sumie teraz chciałbym nieco powiedzieć, że zrobimy nieco taką lekką topkę. Czyli po prostu, że zrobimy tak na przykład skiny, które na mnie mi się po prostu chyba tak, nie wiem czy chciałem kiedyś zrobić taką topkę, ale chyba nie wiem, czy mi się udało. Czyli top pięć chyba skinów, których nie wiem, których chyba nie lubię, albo na przykład... Czy w sumie nie wiem, czy mam jakieś nielubiane skiny, ale dobra, powiedzmy szczerze, że tak zrobimy. Więc chyba numer pięć to chyba będzie... Muszę też streszczać, bo niedługo szesnasta i moje tryby. Sobie tak na numerze szóstym to będzie chyba El Atomico. W sumie może jest nieco trochę fajny, ale gdyby miał jakieś, nie wiem, pi-, jakieś takie trujące piny, t-, nie piny, tylko takie trujące, em, strzały, to byłoby fajne. Moim zdaniem każdy skin do El Primo jest fajny. Teraz się dziwicie, dlaczego na przykład nie kupiłem El Chorizona. Bo widzicie, ile mam ich, kurde. Dlatego po prostu, bo czasami gram różnymi skinami. Choć może nie używam tych randomowych, to używam po prostu tego czegoś.
Moim zdaniem i tak każdego lubię. Są po prostu ładne, no poza tylko trochę Atomico. W sumie numer cztery w najgorszych skinach. Trudno byłoby mi powiedzieć, ale chyba znajdziecie na to odpowiedź. To jest chyba... Poczekajcie, znajdę to. Yy... Bizonek. No właśnie ten z karnetu. Dlaczego? Otóż po prostu po pierwsze, no... No bo totalnie mi się niestety nie podoba. Żałuję, że wtedy kupiłem karnet, ale musiałem. Możliwe, że gdybym kupił karnet i kurde powstrzymałbym się od tego skina, to możliwe, że prawdopodobnie mógłbym mieć Lolę na dziewiątym levelu, jeszcze przed tym jedenastymi. Ale niestety nie mam, więc trudno, szkoda. Lolę miałem za późno, trzeciego grudnia. W sumie i tak nie jest fajny ten skin. Jedyne, no, pff, nawet ataki nie są fajne, to jest najgorszy skin, bo no, wygląda klasyczny, no patrzcie, tak samo.
Don't mess with the bull!
Widzicie, taki jest klasyczny, a taki jest ten.
Don't mess with the bull!
No, jakieś tam, kurde, coś powiedzmy szczerze. Tak pozostałe są fajne, jak widzicie, możecie przynajmniej zobaczyć. Ja tego kupiłem rok temu. Po prostu. To jest taki rosowy skin. Nie. Jeśli miałby się przeliczyć tak jak tego, to może kiedyś mógłbym zrobić taką walkę na skiny z widzami, czyli po prostu, że mógłbym pokazywać widzom, które mam faj-, które mam skiny, a których oni nie mają.
Yo, I'm in charge!
W sumie to by byłoby by bardzo fajne. W sumie na numerze trzecim to może ktoś się zdziwić. To może być nie dosyć niefajny skin, ale chyba tego takiego nie mam. Jest to właśnie, o, tak nikczemna Bibi, nie jest fajna. Dlaczego? Otóż chyba chciałem ją wygrać w challenge'u, ale okazało się, że nie była opłacalna. No z jednego powodu. Może jest trochę taka średnia, ale jeśli tylko wypróbujemy, po prostu zawiodłem się. Rok temu na to zawiodłem się.
Mister Bat wants to play.
Bo jeśli to będziemy testować, to patrzcie. No nie ma nic. Oczywiście próbowałem wygrać challenge'u, ale niestety przegrałem. Jeśli chodzi o to. O takie mam pin, takie mam spraye. W sumie byłoby nieco by fajnie. Też jakby co, nie kupuję już pinpaków. I dlatego się dziwicie, dlaczego do Bonnie nic nie mam. Trudno. Na pewno kupię karnet w przyszłym sezonie.
Bibi, bye bye.
I tyle. No cóż bym mówił, no zawiodłem się, wiecie, na tym skinie, dlatego wiecie, czemu na numer trzeci jest najgorszy. Już najlepszą topkę to już w sumie robiłem. I w sumie... Hmm... Co by tu ten... Na numerze drugim w sumie jako najgorszy skin to trudno byłoby mi powiedzieć, ale to jest chyba Mecha Paladyn Surgeon. Czemu? Powiem szczerze, określę tu trzema zdaniami. Rok musiałem czekać, na, dwa, prawie dwa lata musiałem czekać na to, żeby miał jakieś specjalne efekty. Sobie to zaraz wam pokażę. Drugie to jest to, że totalnie mi się nie podobał.
A trzecie, no może żałuję, że go mam, bo no nie jest do końca ładny. Chociaż w sumie jedynie co mi się bardzo podoba, to przypomina mi taką wieżyczkę z Clash Royale'a. W sumie dużo gier gram, nawet Plants versus. Zombies. Teraz się dziwicie, że ja już w ogóle nie chcę puszować, bo i tak już nie wbiję tych tych. Zobaczcie, teraz to, to jest ładne. Teraz ten skin już mi się lekko podoba. Ma fajne animacje, zwłaszcza tego ulta. W sumie ciekawe. W sumie i tak, jak widzicie, mam trzy skiny. Trudno byłoby każdemu tak ten, zdziwilibyście się. Ale wiecie, ja mam, kochani, pl- planować kupić wszystkie te z World Bunch, bo kupuję do wszystkich chromatyków. I w sumie tak, do... Na numerze drugim w sumie to mogłoby być nieco łatwe. Chociaż nie zaprzeczę. Ale to jest chyba... Czekajcie, kurde, niech pomyślę. No właśnie ten skin do Sprouta wakacyjny. Może owszem, lubię wakacje, ale ten skin jest totalnie brzydalny. Możecie owszem myśleć, że się mylę, ale się wcale się nie mylę, widzowie. Nie jest do końca fajny, no nie podoba mi się w sumie. To coś mi się trochę nieco kojarzy z innymi rzeczami, ale moim zdaniem dlatego jest najgorszy, bo możliwe, że jest nieopłacalny.
Nature
Tak samo najgorszy jest tak jak ten księżycowy.
cleared.
Może żałuję, że go kupiłem, ale mówię wam, brzydalśny jest po prostu.
Fertilizing.
Moim zdaniem słabo dopracowany to jest ten skin taki za trzydzieści ten. Ten jest taki słaby, a ten jest przynajmniej fajny. Przynajmniej widzicie. No i teraz ostatni, najbrzydszy skin w sumie. Bo teraz wam pokażę. Pokażę wam w sumie, że jeszcze raz, że mam to Monster Truckową Meg, bo mogli nie widzieć. Teraz już chyba większość mnie nie ogląda. Ze względu na to, że przecież mam traumę w przeszłości i prawdopodobnie większość ludzi mnie nienawidzi za to. Ale Supercell jest dla mnie wrogi, bo no, po prostu miałem sporo kłopotów. Naprawdę. Miałem sporo przez traumę kłopotów. Mówię wam. I w sumie teraz mam taki dylemat, ale chyba na jako numer jeden z najbrzydszych skinów. Nie znać w komentarzach, czy chcielibyście top pięć najpiękniejszych skinów, ale chyba... Czy nie w komentarzach. Nie wiem, czy chcielibyście, ale moim zdaniem byście chcieli, bo... Bo tak coś kojarzę, że może tak coś robiłem, nie wiem, przypomnę sobie. I w sumie jest to Warrior Bo.
There is no death, only a change of worlds.
Kupiłem go niestety, no przez przypadek. Widzicie, takie mam skiny do niego. Nie liczę tego, który jest oczywiście do kupienia. W sumie już wam pokazywałem, ale ten. Chcę w sumie tak powiedzieć, że jedynie kogo nie wmaksowałem, to tylko Janet, Bonnie, Ifa i Fanga. Mam już dwa Star Powery do Groma i do Loli i szmaragdowe moce, w sumie możecie zobaczyć.
Less talky,
Więc w sumie jestem na dobrej drodze wmaksowania.
Brace for impact!
Mam jeden szmaragdową moc, tutaj mam dwa.
Look at this primitive life form.
Tutaj mam dwa.
Pathetic.
A tutaj mam dwa i dwa. W sumie następny to ja mam ochotę po kolei, czyli teraz pewnie Fanga maksuję albo kogo innego. I w sumie ostatnie, co chcę wam powiedzieć, jak mi się zmieniła lista znajomych. Otóż teraz o, przejdziemy do samego dołu i w sumie pokażę wam wszystko. Więc tak, to jest inna moja znajoma, nowe znajome. To chyba kilka miesięcy znam. Cizara mam chyba od... No, trzysta sześćdziesiąt cztery dni już go nie było, od dwóch lat mam go. Kunefę to nie wiem, kto to jest, mógłbym go w sumie usunąć. Skału też nie wiem. Zara to jest moim zdaniem jakaś nowa, nowa koleżanka. Znajomy Kao to jest też nie wiem kto, Józef nie wiem. Miskokew nie wiem. Znaczy w sumie z wakacji go kojarzę, ale dawno go nie było. M B też nie wie, wiem. Bompik to jest moje drugie konto. Nieraz wam mówiłem, każdy wie. Free to play Entei to nie wiem też, kto to jest. Przemuś, hmm, powiedzmy szczerze, nie kojarzę. Tutaj jakiś niewidzialny chyba to jest Murat, bo on ma niewidzialny nick. Adamok taki kto, Monika, a nie B S, Make Drake, Junior King. To jest chyba jeden z y, moich kolegów od znajomych moich rodziców. Tylko powiem szczerze, bo go kojarzę. Mam go chyba od dwóch lat znajomych, sześćdziesiąt pięć dni temu go nie było. Coś tak, tego sobie usunę, bo nie wiem, po co go mam. Yy, tego też usunę, tego też usunę. W sumie trochę zaśmiecam sobie, więc troszeczkę sobie pousuwam znajomych, widzowie. Tych takich niekojarzących i w sumie teraz ten. Michałka kojarzę z wakacji. Tutaj ten. Mileczka taka fajna ta przyjaciółka. Pociesza mnie. Tutaj tak tyle. Pikachu dawno nie było tego gościa. S X Tosia, Pawela. Wiecie, ja mam dużo, i mówię wam widzowie, ja mam tu dużo znajomych takich offline'owych. W sumie teraz przyspieszę trochę nieco. Inna moja znajoma, inny mój znajomy. Tutaj Brawlu. O, tutaj jest mój nowy kolega ze szkoły. To jest Niki. Cóż, popatrzcie sobie, no trudno powiedzieć. To jest oczywiście wszystko. Następny odcinek raczej będzie już, gdy będzie aktualizacja. I coś wam wtedy trochę opowiem. Trzymcie się. No i pa.